Wiadomości z Małopolski.
Marszałek województwa małopolskiego Łukasz Smółka, prezydent Krakowa Aleksander Miszalski oraz ponad 30 włodarzy małopolskich gmin podpisało deklarację w sprawie poparcia dla idei współpracy na rzecz zrównoważonego rozwoju metropolii krakowskiej.
Transport, który dotyczy codziennie no, praktycznie każdego mieszkańca, jest kluczowy, bo mieszkańcy muszą dostać się do pracy, do szkoły czy też na studia i ten transport musi być sprawny. Dzisiejszy dzień pokazał dobrą wolę współpracy, tym bardziej, że jesteśmy po podpisaniu umowy ramowej jako samorząd województwa małopolskiego na dostawę 25 pojazdów, a to też determinuje, że wszystkie samorządy, które są w obrębie linii kolejowych, mają parking park and ride, bądź w przyszłości chcą wybudować, no muszą traktować, że ten transport kolejowy, publiczny transport zbiorowy jest bardzo istotny. Ważne jest to, aby wszystkie rodzaje transportu były zintegrowane, połączone i one były dostępne do mieszkańców. Pociągi, autobusy, tramwaje, ale również jeżeli ktoś chciałby dojeżdżać na przykład do stacji kolejowej rowerem, to taką możliwość również dajemy i umożliwiamy transport rowerów w naszych pociągach.
SUMP, czyli Plan Zrównoważonej Mobilności Metropolii Krakowskiej i jej obszaru funkcjonalnego, to dokument, który ma zapewnić usługi podnoszące komfort podróży transportem publicznym, biorąc pod uwagę m.in. ochronę środowiska, procesy demograficzne czy rozwój gospodarczy. Jedną z gmin zaangażowanych w SUMP są Myślenice.
Dzięki takim dokumentom będziemy mogli nasze działania, które podejmuje miasto Kraków, inne samorządy w ramach metropolii krakowskiej, będziemy mogli te działania korelować, będziemy mogli je też wyznaczać w jednym kierunku po to, żeby te efekty były jak najlepsze dla naszych mieszkańców, no i żeby w naszych gminach żyło się lepiej.
Projekt SUMP ma poprawić także system transportowy dla mieszkańców Wieliczki.
Stawiamy na park and ride, czyli parking wielopoziomowy, który wzmocni i zwiększy nasze miejsca parkingowe dla mieszkańców, którzy praktycznie od 10 lat wsiadają w koleje małopolskie i jadą 20 minut do Krakowa.
Do SUMP już przystąpiło 36 gmin. Dostaną one dofinansowania unijne, które pozwolą na przeprowadzanie inwestycji zgodnych z ideą zrównoważonej mobilności.